Na dzisiejszą uroczystość list skierował do nas wszystkich minister obrony narodowej pan Mariusz Błaszczak. Szanowni Państwo, jak co roku w przeddzień Narodowego Święta Niepodległości na placu Marszałka Józefa Piłsudskiego podczas uroczystego capstrzyku Niepodległości wspominamy tych, którzy spełnili polskie sny o wolności. W 1918 roku nasz kraj odzyskał państwowość, a polski powstaniec i polski żołnierz stali się symbolami patriotyzmu i gotowości do poświęceń dla ojczyzny. Wspominając przeszłość, pamiętamy o przyszłości. Agresja Rosji na Ukrainę zburzyła dotychczasowy spokój w Europie. Po raz kolejny przypomniano nam, że ani pokój, ani niepodległość nie są dane na zawsze, że trzeba o nie bez ustanku zabiegać. Dlatego nie szczędzimy starań i środków, by wzmocnić Wojsko Polskie, które ma chronić Rzeczpospolitą. To największe dobro, jakie przekazali nam nasi przodkowie. W dziele umocnienia suwerenności naszego kraju jest miejsce dla każdego. Potwierdzają to tysiące Polaków, którzy chcą wziąć udział czynny w budowie bezpieczeństwa, w tworzeniu silnego, licznego Wojska Polskiego. Capstrzyk Niepodległości, poświęcony przede wszystkim bohaterom naszej przeszłości, jest również okazją do podziękowania współczesnym polskim żołnierzom, dla których patriotyzm i obowiązek wobec ojczyzny stanowią istotę i sens ich służby. Dziś, w przeddzień Narodowego Święta Niepodległości, potwierdzamy nasz szacunek wobec tych, którzy w polskich mundurach, zarówno tych wojskowych, jak i policyjnych, Straży Granicznej czy Straży Pożarnej, służyli i służą nam wszystkim, dbając o nasze bezpieczeństwo i niepodległość naszej ojczyzny. I tej postawy, i tej służby Wam gratuluję. Z wyrazami szacunku minister obrony narodowej pan Mariusz Błaszczak.
Do salwy honorowej trzeba ładuj! Salwą!
Salwą! Salwą!